W dzisiejszym filmie opowiem Wam, czy warto zakładać anodę magnezową, czy w ogóle warto ją stosować, co to jest anoda magnezowa. Także zapraszam do oglądania filmu. Cześć, witajcie na kanale Bufor i Drewno. Powiem Wam szczerze, że szukałem filmików na temat anody magnezowej na YouTubie i nie znalazłem wiele informacji na ten temat. Też miałem tutaj kilka pytań na maila, w związku z tym dzisiaj taki filmik będzie, czy potrzebna jest nam anoda magnezowa. Do czego ją w ogóle stosujemy? Od razu mówię, że nie jest ona do buforu ciepła, ponieważ w buforze ciepła mamy wodę kotłową i tam nie stosuje się anody magnezowej, natomiast anodę magnezową stosujemy w zbiorniku ciepłej wody użytkowej. I już tutaj przygotowałem Wam kilka informacji na ten temat, także zapraszam do wysłuchania. Anoda magnezowa to jest taki pręt stalowy, który wkręca się w jeden ze zbiorników, które oczywiście macie, ciepłej wody użytkowej. Niektóre firmy zalecają zakupywać taką anodę, niektóre mają w zestawie już standardowym, jeżeli kupujecie, niektóre nie nakazują kupowania takiej anody magnezowej, ale już o tym będziemy teraz mówić. Anoda magnezowa wykonana jest ze specjalnego stopu magnezu, który z upływem czasu ulega rozpuszczeniu zbiornika. Zasada działania, teraz tutaj Wam opowiem, jak ona wygląda i do czego to jest potrzebne. Anoda magnezowa jest jednym z takich elementów, których zadaniem jest ochrona katodowa. Ochrona katodowa to trochę taka tutaj fizyka i chemia z naszej szkoły podstawowej. Przede wszystkim, że ten metal chroni od rdzy, czyli od korozji w naszym zbiorniku ciepłej wody użytkowej. Specjaliści podają tak naprawdę różny czas, kiedy należy kontrolować stan tej anody magnezowej. Powinniśmy przede wszystkim pamiętać o tym, że wymiana zależy od czynników średnicy i długości anody, czyli od wielkości zbiornika, od agresywności wody, to znaczy czy woda jest twarda, czy woda jest miękka, jak to wygląda właśnie z wytrącaniem się tej wody, oraz również o rozkładzie pól elektromagnetycznych i prądów błądzących. No tutaj to już jest wyższa szkoła jazdy, tutaj nie będę się na ten temat już tutaj rozwijał. Norma ciekawa, norma o nazwie DIN 4753 mówi nam, że pierwsza kontrola anody magnezowej chroniącej zbiornik powinna być przeprowadzona najpóźniej po 2 latach użytkowania danego urządzenia.
Kolejne kontrole powinny się robić co rok. To jest taka <laughs> teoria, natomiast w praktyce nie wiem, czy tak naprawdę co kilka lat sprawdzacie te anody. Moim zdaniem, jeżeli macie twardą wodę, to warto taką anodę stosować. Uwaga, teraz jest ciekawa rzecz, że po 2 latach średnica elementu jest o 1/3 mniejsza od stanu początkowego. To znaczy, że ta anoda oczywiście tutaj tak działa, że ona się po prostu jakby w tej wodzie rozpuszcza. Kiedy następuje konieczność wymiany anody magnezowej, to tutaj kryterium to jest takie, już tutaj mówię, jest zastosowanie 200 g magnezu na każdy metr powierzchni zbiornika. Wtedy ta anoda ochrania. Jeżeli jest mniejsze, no to niestety już należy się do wymiany kwalifikuje. No i teraz jakie mamy dostępne te anody? Na rynku obok anod magnezowych dostępne są także anody tytanowe. Jednak no, anody magnezowe są najczęściej wybierane z powodu ceny. Element ten można kupić już za 10 zł, nie polecam, ale cena też zależy oczywiście od wielkości samej anody, rodzaju gwintu, bo możemy oczywiście tutaj mieć cal i ćwierć, a możemy też mieć 1,5 cala, no ale są też i calowe w zależności od firm. Ceny anod takich magnezowych możliwych to jest od 50 zł w górę, natomiast tytanowe zaczynają się od 500 zł w górę. Tak to wygląda. Montaż też jest bardzo ważny, ponieważ mamy jedna anoda jest zastosowana jakby naprzeciwko korka, gdzie można wkręcić grzałkę, czyli z górnej strony, z górnej części właśnie naszego zbiornika ciepłej wody użytkowej i często jest tak, że korek jest z tworzywa sztucznego, wtedy taki ten koreczek odkręcamy, można tą anodę tam wkręcić. A właśnie tutaj napisane jest bardzo ciekawa rzecz. <clears throat> W przypadku wymiany anody magnezowej niezbędna jest również wymiana uszczelki. Czyli w zestawie właśnie jest uszczelka, a natomiast napisane kolejna rzecz ciekawa, tutaj według tej normy DIN zabronione jest używanie paku lnianych oraz paku konopnych czy taśmy izolacyjnej. Takie uszczelnienie może zakłócić pracę anody i doprowadzić do korozji zbiornika. Także bardzo, bardzo ciekawe informacje. Zazwyczaj producenci ogrzewaczy wody podają trwałość urządzenia na około 6-10 lat. Z czego tak naprawdę patrzyłem tutaj w internecie, od 2 do 4 lat to jest ta część gwarancyjna. Należy jednak pamiętać o warunkach gwarancji, bo też jest kolejna rzecz bardzo ważna. Niestety, gdy nie zmieniamy anody, już ta gwarancja nam przepada. Także też warto o tym wiedzieć. Także zasada działania w ogóle, jeszcze chciałbym, żebyście na chwilkę tutaj zwrócili uwagę.
Jakie ma właściwości? Przede wszystkim ona ochrania zbiornik przed korozją. Jeżeli mamy twardą wodę, to ta korozja wystąpi bardzo szybko. Jeżeli jest miękka, no to też jest mniej. O co chodzi? Ta reakcyjność tego stopu magnezu, który mamy w anodzie, powoduje, że ten metal, po prostu metal się nie robi tak, że mamy tutaj ta część, która tutaj właśnie jest włożona, czyli ta nasza anoda, ona powoduje, że woda nie jest już wtedy taka twarda i po prostu przede wszystkim ona uwalnia magnez, ulega sama degradacji, ale ochrania zbiornik. Kolejną ważną rzeczą i plusem posiadania anody magnezowej jest to, że ona usuwa brzydki zapach wody. Czasami tak się zdarza, że ten zapach ciepłej wody jest taki niesympatyczny. Ona właśnie powoduje, że ta woda ma inny oczywiście już zapach. A z drugiej strony, jeżeli jest ten zapach wody, to oczywiście oznacza, że grzejemy naszą wodę na małe temperatury i po prostu to też jest niedobrze. Także co jakiś czas należy podgrzać właśnie wodę w naszym zbiorniku CWU przede wszystkim do jakiejś temperatury minimum 75 stopni. I tak, żeby te 5-6 godzin ona w takiej temperaturze ten zbiornik był, wówczas te źródło problemu zniknie. A przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że jeżeli już mamy tą anodę magnezową i zbiornik jest do tego przystosowany, no to trzeba o tym pamiętać i ją po prostu wymieniać. Także w dzisiejszych czasach każda anoda magnezowa chroni ten właśnie element, jakim jest nasz zbiornik CWU, i dlatego one wytrzymują podobno do 10 lat, ale nie wiem, czy tak naprawdę uda się, żeby one przetrwały. Natomiast minus jest taki, że trzeba po prostu o niej pamiętać, a nie tam po 5 latach, ojej, bo się już nam tutaj nasz zbiornik przedziurawił i zrobiła się lipa. Także słuchajcie, jak kupujecie nowe zbiorniki i macie tą anodę, bo nie każda firma oczywiście wprowadza, to po 2 latach należy skontrolować. Czyli po prostu zamykamy obieg, wykręcamy tą anodę, sprawdzamy, ile jeszcze jej zostało. Także jest to bardzo, bardzo ważne. Firmy polskie, które produkują zbiorniki ciepłej wody użytkowej, część osób zachęca do tego, żeby założyć anodę, część w ogóle nawet o tym nie wspomina. Tu nie będę na temat firmy tutaj się wypowiadał, natomiast większość, i nawet jeszcze powiem szczerze, jak właśnie byłem w Niemczech kilka lat temu, to ten Niemiec też mi opowiadał, że oni właśnie mają co 2 lata tak naprawdę tą anodę zmieniają u siebie, bo tam u nich woda też jest twarda, szczególnie tam na tej części zachodniej Bawaria i te okolice jest tam woda twarda. To tyle z mojej strony. Dziękuję serdecznie, że byliście do tego momentu. No i niestety po 2 tygodniach od nowa mi gardło siada. Także niestety to jest pogoda.
Taka związana niestety z brakiem zimy i ta pogoda się zmienia naprawdę, także tak to jest. Mam nadzieję, że było mnie w miarę słychać, a zapraszam do oglądania kolejnych filmów na kanale Bufor i Drewno, także następny film już w niedzielę i do zobaczenia.